Wiersz Kordiana Moskały pod tytułem Kneftalis. Czyta Kordian V. Moskala. Byłem w Eteoklesis. Wiesz, że tam byłem. Byłem w najciemniejszym miejscu mojego życia. Wiesz, że tam byłem. Widziałem człowieka w prawdziwym Νεκοπστασις. Wiesz, że widziałem. Potrzebowałem 4 dni i 4 nocy w ciemni, by odkryć swoje Φενεστίς. Wiesz, że potrzebowałem. Teraz wszystko jest jak ἁψεμιδία. Trudne do nazwania. Ale odnalazłem inoxtelium. I to jest cel. Cel odkrycia własnego Kneftalis. Albowiem ἀνακτάκεις λύδος όταν eteoklesis pathos Kneftalis eigi. Mistrz gra, gdy człowiek w eteoklesis odczuwa pasję wewnętrznej przemiany. To jest prawdziwe Kneftalis. Dziękuję za wysłuchanie wiersza.